Cześć, kolego. Wchodzisz? Idziesz? Kogo tak wołasz? Co dzisiaj nic? Żadnych zdobyczy? No, zapowiada się chyba kolejny dzień. Upalny. Będzie taki sam dzień jak wczoraj.
To jest cały tydzień taki będzie.
Taki upał?
Co?
Taki upał?
Mhm.
To co, do tej Norwegii?
No.
Mm. Cześć, ziomuś, chodź. Znowu sobie spał w tym swoim koszyku. Fajnie, nie? I wcale nie chce wchodzić do domu, pomyśl. Bo teraz się tu pewnie tyle dzieje. Tyle tych zwierzątek biega, nie?
A zimą część, jak jest mu zimno, to miauczy, nie?
No. Mało, mało tej, tego mleczka. O, no ile?
To jest twoje, co się drzesz?
O. Jest tam tego miodu trochę?
No, nie poczujesz.
Jest tam dobry komentarz, nie wiem, czy widziałaś.
No.
Sprzed godziny. Od Jolki. Jolka napisała, że nie może patrzeć, jak ten dziad rządzi tą kobietą. I już ona by mi gotowała.
Już Ojej.
Jolu. Niedoczekanie.
Jolo, słabo mnie znasz.
Słucham?
Słabo mnie, Jolu, znasz. I ciebie też.
To jest coś w stylu ten, tylko ten mąż taki denerwujący, bo ciągle biega z tą kamerą zamiast pomóc.
Ale to ile było komentarzy o tym, że ja jestem denerwująca? Po, po krzesło. Nie chce mi się teraz.
No nie wiem, Jolu, ja się czuję urażony i ja tego tak nie zostawię.
Znaczy tak, dla mnie to jest, dla mnie to jest niestosowne w ogóle określenie, niewłaściwy sposób.
No ale żeby tak, że dziad? No, no co ja mam z tym zrobić teraz? Mam się zamknąć w sobie? Już nic nie mówić? Ten kanał zamknąć, czy jak?
Nie wiem, nie mów.
No nie wiem. Ja mam jej mówić?
Mhm. Przez chwilę jeszcze, dobrze?
No dobrze.
No, jest dobrze.
A co dzisiaj? Znowu jakieś yy, potrawy na upał?
Jeszcze jest cały gar potraw z wczoraj.
Chociaż nie, no mamy cały gar przecież. O jak dobrze, oj, oj, oj.
Dzisiaj to muszę dzieciom coś słodkiego zrobić wreszcie, bo tak dwa dni mówię o tym i jeszcze nic nie zrobiłam.
Yy, to może coś typu lodowego.
No to bardzo, bardzo takie, wiesz, oryginalne.
Aha. Dobrze, no tak, bo można kupić lody.
No lody to są przecież. Oj, nie wiem, czy to jest dobry krok.
No tam ci zimno nie będzie, na pewno.
Dzisiaj to trzeba po prostu odpalić wodę z węża i się nie męczyć.
Jak to, że dzisiaj, a wczoraj, wczoraj nie można było?
No wczoraj to dzieci były zajęte i tu ciągle, wiesz, ich nie było albo coś.
Nie, no dobra, kończę, bo na pewno cię nie słychać i się już denerwują wszyscy znowu.
Dobrze.
To za chwilę się widzimy, jak się obudzimy.